Ciechanowscy policjanci prowadzą postępowanie w sprawie wypadku drogowego, w którym ranna została jedna osoba. Do zdarzenia doszło wczoraj około godziny 13:30 w Ciechanowie na skrzyżowaniu ulicy Widnej i Czarnieckiego. Według wstępnych ustaleń funkcjonariuszy 25-letnia kierująca samochodem Opel Corsa poruszała się ulicą Czarnieckiego w kierunku ulicy Widnej. Natomiast ulicą Widną poruszał się 53-letni kierowca BMW wraz z pasażerką. Na skrzyżowaniu tych ulic doszło do zderzenia pojazdu. W wyniku uderzenia pojazd BMW wjechał na chodnik, trawnik, a następnie uderzył w ogrodzenie posesji. W wyniku zdarzenia do szpitala zostały przewiezione dwie osoby, kierowca oraz pasażerka BMW. Według informacji uzyskanych ze szpitala kierowca BMW doznał obrażeń ciała skutkujących rozstrojem zdrowia powyżej 7 dni. Policjanci ustalają dokładne okoliczności oraz przyczyny wypadku. Również policjanci zatrzymali kierującej Oplem Corsa prawo jazdy.